Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z Phasmophobii. I dzisiaj mam dobry humor, o dziwo. Nie lubię, kiedy zaczyna się robić słonecznie, kiedy kończy się zima, kiedy jest szybko jasno i w ogóle, ale dzisiaj mam jakiś taki dobry vibe. Na dworze wszystko ładnie wygląda. Pogódka jest cieplutko w miarę. Okienko nawet lekko uchyliłem i proszę was, był jakiś mały update w Phasmophobii. I tutaj na starcie możemy zauważyć, że jest latarka UV włączona i mamy strzałkę. I ta strzałka generalnie prowadzi nas tutaj w to miejsce. Myślałem, że to gdzieś tutaj jest, ale nie. Poświecimy sobie na ziemię i mamy takie znaczki. Takie o. Różne, przeróżne znaczki. Tak jakby się pattern jakiś układał, nie? Nie wiem do końca, o co z tym chodzi. Pewnie potem będę próbował dociec, o co kaman, ale muszę powiedzieć jedno. Update trochę zdupił optymalizację, jest mniej FPS-ów, dużo mniej FPS-ów w lobby. Nie wiem, czym jest to spowodowane. Średnio mi się to podoba. Mam nadzieję, że to zostanie szybko naprawione. Bo Phasmo zazwyczaj wyciągało ładne FPS. No tutaj ta babka sobie dalej stoi. Myślałem, że coś z nią może będzie, ale jednak nie. I mamy jeszcze kolejną rzecz, którą dodali, która mi się podoba. A mianowicie, tutaj jeśli sobie dajemy itemy do Investigate'a, widzimy, ile rzeczy poszczególnych dodaliśmy. Zatem pomocne. Wiemy po prostu od razu z bata, ile rzeczy dodaliśmy, ile mam, nie musimy tutaj patrzeć, więc bardzo przyjemne udogodnienie. I co, myślę, że zacznijmy sobie Investigate. Ja sobie wezmę łyczka wody. Łyk, pyk. I kogo tutaj mamy?
All right, we're here.
Shelly Doe.
Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation.
Odgonić ducha smudge'em, zdjęcie ducha i uciec z Hunta, czyli tak
Got the intel. Looks like this is going to be a tough one.
wszystko naraz. I generalnie z tego, co widzę, nie możemy sprintować.
Violent.
Nie możemy sprintować sobie w wanie. Także ciekawe. Mam nadzieję, że będziemy mogli sprintować poza vanem. Postać nie sprintuje? Poczekajcie, aż wejdę do lobby. Sprawdzimy, czy my w ogóle gramy na dobrym poziomie trudności.
Welcome back.
No, profesjonalny, więc nie rozumiem, o co z tym chodzi. Może jakiś bug? A może po prostu, nie wiem, twórcy wyłączyli sprint.
We've arrived. Check the equipment and get set up before investigating.
Aczkolwiek, no nie wiem, zobaczymy. Przejdziemy sobie Mary Douglas, Motion Sensor, Sanity, EMF.
Got the intel. Looks like this is going to be a tough one.
Nie możemy faktycznie sprintować, chyba że mi się przestawiło pod controlsami gdzieś. Run shift, no nie, no, działa, więc nie rozumiem.
Tej gra strasznie wytraca FPS-y. Coś jest bardzo nie tak. Cokolwiek się robi, gra się laguje trochę. Nie mogę dalej sprintować. Więc jeśli napotkamy ducha, to mamy duży problem. No dobra, zobaczmy. Poszukajmy kostki od razu, czy tutaj nie ma. Ale jak widać nie, nie ma też lalki. Ja już tam coś słyszałem. Ciekawe, czy może karty tarota są. Oj, są i to jeszcze jak. Chyba że teraz na poziomie profesjonalnym, proszę państwa, nie można sprintować, ale byłoby to dziwne, co najmniej. No, ale spróbujemy bez tego sprintu investigate'ika wykonać. Czemu ja zapaliłem to światło? What the fuck? Okej, tutaj nic nie mamy. Sprawdźmy jeszcze. O. Ale patrzcie teraz faktycznie, jak coś jest w ciemności, to jest w ciemności. Trzeba sobie konkretnie poświecić. Właśnie zobaczę, bo ostatnio przestawiałem gammę trochę. I może zostawmy na tym 3.0. Po co mamy sobie męczyć oczy, nie? Tak jakby... Mam wrażenie, jakby fizyka światła była jakaś inna teraz. Może właśnie to zostało zmienione. Can you give me a sign? Duchu, możesz się odezwać? Możesz dać mi o sobie znać? Na razie nie ma... O, jest kostka, dobrze. A więc... Czekamy tylko teraz. Zostawmy sobie jedno włączone światło. Gdzie może być duch? Gdzie mógł coś zrzucać? Can you give me a sign? Kurde, no bez beki się okaże, że duchy są w ogóle zbugowane w cholerę i się nie da nic robić, nie? Że na przykład duchy się nie respią na mapie, zaraz się okaże. No to by było bardzo ciekawe. Zawsze możemy pokastować karty. O, otworzył coś. I popukał w drzwi. W okno, znaczy się. To jest tutaj.
Dobra. Zostawmy sobie i te maski. To jest na pewno tutaj, zatem znosimy itemy. Czy mamy dwie interakcje? Mamy dwie interakcje, bardzo dobrze. No to weźmy od razu UV i krzyż. Krzyże. Sprawdzimy sobie na zaś. A potem kamera i spirit box. Krzyż też tak jakby inaczej wyglądał, nieprawdaż? Dobra, zostawmy sobie krzyż jeden tutaj. Drugi tutaj. Wyłączył mi dziad światło. Tak się chcesz, duchu, bawić? Dobrze. Dobrze, dobrze. Zaraz włączę światło i zobaczymy. Może to być, proszę państwa, Mara. Mara nie lubi świateł. Ale... Nie, miałem powiedzieć, że to Gina. Jinn ma abilitkę specjalną, że on światło tylko może bezpieczniki otworzyć, ale nie może go... Nie może go, prawda? Dobra, fingerprintów tak jakby nie było na chwilę obecną. Więc na razie je sobie odznaczymy. Zostałem oskamowany z interakcji, proszę państwa. Super. <clears throat> Także na razie update, dużo bugów, ale z drugiej strony też cholera. Dużo bugów, ale no polepszeń troszeczkę graficznych i ogólnie gameplayowych, tylko no mówię, mało FPS-ów, to jest na gigantyczny minus. Oho. To jest CMF4. Dobra. Are you here? Are you close?
I'm close.
I'm close. Dobrze, dobrze. Rozumiem cię. Dobra, na razie... Nie wiem, czy mi tą szafę na korytarzu otworzył. Na razie mamy tylko odpowiedź Spirit Boxa, fingerprinty raczej na 100% nie będą. Zatem pójdźmy do vana, zobaczmy, co się dzieje. EMF piąteczka na razie też nie jest to. Dobrze, i popatrzmy, może przebiegnie przez projektor. Możemy... Ej, w sumie zawsze może... Orby są.
Więc to raczej nie mimik, bo tutaj chyba po prawej stronie widziałem orb, jak przelatuje. Więc powinny być tak. Mara jest w puli, proszę państwa. Zatem weźmy pismo. Weźmy aparat. Położymy jej tam. Jeżeli napisze, no to się sprzeda. No zobaczymy. Pilsów nie będziemy brać, bo mamy tego kłeściora. Upewnimy się, czy są orby. I chyba są. I pisze. Aha. Zatem na 100% to jest Mara. Już wiemy. Bardzo szybki investigajcik. Tak jak podejrzewałem, trzeba jej po prostu zapalić światło i niech sobie nie myśli Menda, że będziemy straszyć. Bo nie, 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 nie tym razem. Dobra, co ja chciałem? Motion sensor chciałem wziąć. Chciałem wziąć sól. Możemy wziąć smudge'a dodatkowego. No zaś, proszę państwa. Tylko kurwa, no, że się nie da sprintować. To jest bardzo, bardzo niepocieszające. Zostawmy sobie tą sól tutaj. Dajmy jej sensor. Niech Menda sobie przejdzie przez to. I idziemy tak po aparat i po smudge'a z zapalniczką. No i co? Zbijemy sobie trochę psychę, może. Postoimy tam po ciemku. I może nam się objawi. Jeśli nie, to pociągniemy karty. No bo czemu nie, nie? <laughs> Jeśli się okaże, że Hangman wypadnie, to bym się zesrał ze śmiechu po prostu. Dobra, to już możemy wyłączyć, zapalać światło. Szmulasta. Nie wiem, to załączę sobie, co? Dobra. Can you step in the salt? Please. Dawaj, Marka. Wiem, że potrafisz, wiem, że chcesz. Zgaszę ci nawet światło. Pozwolę ci się zrespić albo coś, no nie wiem.
Coś klikła. O, czyżby się przemieszczała? Sprawdźmy to. Are you here? Are you close? Are you here? Are you close? Dziękuję. To było niepokojące. Menda chyba się przemieściła jednakowoż. Zapalmy sobie te światła. I przemieśćmy ten sensor. Ona jest chyba w tym momencie. No, ona jest gdzieś tutaj. Zatem pyk, zdjęciulo i uciekamy stąd. Poczekamy na motion sensor i sobie uciekniemy. Także... Kurwa mać, pies mi zaczął szczekać. No co za debil. No, przeszedł przez sensor, zatem ogólnie niech to będzie odcinek o nowym update'cie. Ale jedyne, co mogę o tym update'cie powiedzieć, to że jest pół na pół. Fajnie, że dodali pewne zmiany, czyli te w menu. Fajnie, że jest jakaś nowa zagadka, ale optymalizacja, brak sprintu, którego nie... Właśnie zaraz zobaczymy. Mara, tak jak myślałem.
I've got some jobs ready for you.
Professional. Nie ma nic o braku biegania, więc może to jest po prostu bug. O, jak widzicie, w lobby mamy to.
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
Zatem to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcineczek. Przedstawiłem wam pewne zmiany. W ogóle zobaczcie to. Będą te latarnie teraz dodawane chyba, że je możemy już kupić. Shop. Nie możemy, ale to jest już zapowiedź tych latarynek, że będziemy mieli tutaj, patrzcie, termometry. Będziemy sobie mogli zawieszać. Nowy widok, nowy wygląd spirit boxów. Jakieś roślinki? The fuck, patrzcie, ile nowych rzeczy po prostu będzie dodawanych. A, to jest chyba fale radiowe czy coś tego typu. Nowe krzyże. Nie no, zapowiadają się fajne zmiany w Phasmophobii. Kadzidło, patrzcie tutaj takie, o. Ale mówię, powinni popracować troszeczkę nad optymalizacją i niech naprawią ten sprint. Ale tak poza tym nie mogę się do niczego przyczepić. No i co? Myślę, że troszeczkę wam przedstawiłem. Mam nadzieję, że Investigate się podobał.
I ogólnie cały odcineczek. Jeżeli tak, to pamiętajcie, żeby strzelić łapkę w górę, bo wiem, że wam się wtedy podoba. W ogóle dziękuję ostatnio za aktywność, bo bardzo dobrą robicie. I co bym jeszcze chciał powiedzieć? Jeżeli jesteście nowi, to zachęcam do zostawienia subskrypcji, oczywiście z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić innych odcinków, a także zapraszam do playlisty Phasmophobii oraz innych playlist oraz live'ów. A tymczasem życzę miłego dzionka. Na razie i pa pa.